No i polećmy jeszcze raz tym <clears throat> Porpaladyn, tak? Porpaladyn. Ostatnio widzieliście, jak się zakończył pojedynek, więc spróbujmy jeszcze raz, tak? Spróbujmy jeszcze raz.
Honorem.
Mamy do czynienia tu z łowcą demonów. Proponuję tutaj trzy karty chyba odrzucić. No nie, nie jest najlepiej, no ale musimy grać tym, co mamy, tak? Tym, co mamy. Okej, no odpuszczamy, odpuszczamy tutaj turę. Niech przeciwnik zacznie coś. No i już tutaj leci, leci w twarz. Okej, no mamy co? Stać nas tutaj na rekruta tylko, tak? Rekruta. Więc zagrajmy go. Zagramy. No oczywiście na niego. No ale też jeden przyjął. To nie jest zła opcja, tak? Nie jest zła opcja. Hmm, zagrajmy jeszcze raz chyba. Czy nie? Dobra, może zróbmy w ten sposób. Czempiona jakiegoś puśćmy. Puśćmy czempiona. Tutaj dwa do zdrówka sobie damy. Przy okazji. I niech on tutaj się martwi. No ma kradzież życia, tak? Kradzież życia. No jeszcze jeden do ataku. Także walnie. Nakradnie nam troszkę. Nakradnie troszkę. Mm. No polećmy, nie wiem. Polećmy tutaj cztery. Dajmy tutaj rekruta. Dobierzmy jakąś kartę może. Ok, mamy jedną kartę. No i musimy czekać, tak? Znowu tutaj do ataku i kradzież życia. Jeszcze mu mało, więc pięć poleci teraz. Pięć aż. No dobrze, ale ta kradzież życia mu się skończyła. Zagrajmy tu prowokację może jakąś. E, dajmy tutaj Księgę Mądrości. Niech się uczy, a co tam? No niech tutaj przeciwnik myśli nad tym.
Co z tym fantem zrobić? No, dobrał karty, zmniejszy koszt o trzy, więc coś tutaj będzie, będzie w stanie rzucić. Wrzutka zrobił. O, wrzucić to wrzutka. To wrzutka. Hmm, proponuję tutaj może, ile mamy? sześć. Zagrajmy jeszcze raz tutaj może. Hmm, zmniejszymy koszt ksiąg. No ale tu już lećmy, lećmy, tak, lećmy. Tym, co zostało. Jedna karta mu się zniszczyła, ma troszkę za dużo tych kart. O, widzimy, że chwilowo się poddał, tak? Miał dwie prowokacje do pokonania, więc nie było to tak łatwe. No dobrze, jakaś tam gwiazdka wpadła. Co prawda <clears throat> dopiero czwa, czwarte miejsce w diamencie, tak?